Para w prawo, para w lewo. Para w prawo, para w lewo. Czoło wolniej, wolniej czoło. Przepuścimy wszystkich, którzy idą z nami. Jeszcze idą. Możecie zaczekać. Tak jest. To jeszcze idą, jeszcze idą. I para w prawo, para w lewo. I dołączają do nas pięknie. I teraz pierwsza para i druga para stworzą czwórkę. Proszę bardzo, podejdźcie do siebie. I mamy pierwszą czwórkę. I kolejne czwórki. Wspaniale. Jak najdalej idziemy, jak najdalej. I czwórka w prawo. Czwórka w lewo. Jak pięknie, jak dostojnie kroczycie w tym polonezie. Bardzo pięknie. I czwórka do czwórki i stworzymy pierwszą ósemkę. Bardzo prosimy. I pierwsza ósemka. I mamy ósemki. Ósemki się pięknie łączą, moi drodzy. I mamy dużo miejsca, bo widzę, że wszystkie ósemki się połączyły. A teraz, moi drodzy, podnosimy wszystkie ręce, trzymając się mocno. I kroczek do przodu, jeden. Jeden do tyłu, jeden. I piękny polonez. Opuszczamy ręce. Pierwsza ósemka robi swoje koło. Pierwsza ósemka swoje koło. I kolejne ósemki swoje koła robią. Proszę bardzo. I kroczymy, kroczymy, proszę bardzo, w swoich ósemkach, w swoich kołach. Znajdujcie miejsce, znajdujcie miejsce, tak. I już wszystkie koła krążą. I w drugą stronę. I w drugą stronę i ręce w górze trzymają się. Polski taniec, polonez, moi drodzy. Chodzony, polski taniec narodowy. A teraz wracamy do swojej pary małej, brat z siostrą i tańczymy w małych kółeczkach, małych kółeczkach, małych kółeczkach. Krążymy dalej.
I w drugą stronę. A teraz, moi drodzy, brat klęknie na kolano, a siostra wokół, proszę bardzo. W drugą stronę. I tak właśnie tańczy się poloneza, moi drodzy. A teraz, proszę bardzo, dziewczyna się ukłoni. I piękny uścisk, bardzo prosimy, może być nawet gorący całus. I zróbcie sobie brawo, zróbcie sobie brawo. Słuchajcie, to teraz ustawcie się w początku i kołyszemy się.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc?
Kto zna, to śpiewa oczywiście głośno. Super.
Pomoc od Pana, wszak bowiem On miłosierny jest.
Głośniej.
Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie
Za dłonie się łapiemy i do przodu i...
Błogosławieni
Jeszcze.
miłosierni,
I bramy.
albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
I znowu za dłonie.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
I bramy. Świetnie. I ręce na dłoniach. Ręce na barkach.
Gdyby nam Pan nie odpuścił win, któż oskarżył się mógł, lecz On przebacza przeto i my czyńmy jak nasz Bóg.
Śpiewajcie. I dłonie. Wysoko. I bramy. Znowu za dłonie. Wysoko. Świetnie. I bramy. Kołyszemy się znowu, dłonie na ramionach.
20 dni po Światowych Dniach Młodzieży.
Pan Syna krwią zmazał wszelki dług.
Syn z grobu żywy wstał.
Panem jest Jezus, mówi w nas duch. Niech to widzi świat. Za dłonie.
Błogosławieni
I bramy.
miłosierdzia dostąpią.
Jeszcze raz za dłonie.
Błogosławieni
I bramy.
miłosierdzia dostąpią.
Włączam się.
Więc odrzuć lęk i wiernym bądź, swe troski Panu złóż i ufaj, On zmartwychwstał i wciąż żyje Pan twój
Uwaga, wszyscy się kucniemy. Za dłonie się złapmy i wszyscy. I głośno śpiewamy. Albowiem i bramy. Za dłonie. I bramy.
Miłosierdzia
Jeszcze do przodu.
Błogosławieni
Jeszcze raz i głośno śpiewamy. Teraz się ukłońmy. Brawo wielkie! Słuchajcie, rewelacja, zatańczyliście. Kto był na Światowych Dniach Młodzieży? No świetnie, super! Czyli widzieliście, zatańczyliście to, co umiecie już na pewno. Maszerujemy! I mam nadzieję, że będziemy zaraz śpiewać.
Pomyślę, że wszystko
Mocno ręce maszerują.
lepiej wiem. Gdy znów zabłądzę i pogubię drogę, Ty uratuj mnie.
Umywamy się.
Oddaj wodą i ubierz w szaty nowe, usta napełnij Twoim słowem.
Chwila, wyjdź wyżej.
Uwaga.
Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. W imię Twe, niech tak się stanie, amen. Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. W imię Twe, niech tak się stanie, amen.
Haczyki robimy z parą! Dziewczyny piszczą! Chłopaki krzyczą! Druga ręka. Uwaga, maszerujemy!
Bądź zawsze obok i mów, co dobre, a co złe. I daj mi nigdy już nie zwątpić w miłosierdzie Twe.
Błogosławimy, uwaga.
Błogosławiony ten, który zawsze słucha Ojca, Syna i Świętego Ducha.
Żegnamy się. Śpiewamy.
Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen.
Chcemy śpiewać.
W imię Twe, niech tak się stanie, amen. Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. W imię Twe, niech tak się stanie, amen.
Haczyki! I oczywiście dziewczyny piszczą. Chłopaki krzyczą! Wow! Druga ręka. A teraz błogosławimy siebie w parze.
Błogosławią ten, który zawsze słucha Ojca, Syna i Świętego Ducha.
W swoich parach. Błogosławimy się. I do mnie.
Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen.
Dajcie.
W imię Twe, niech tak się stanie, amen. Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. W imię Twe, niech tak się stanie, amen.
Jeszcze śpiewamy.
Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. W imię Twe, niech tak się stanie, amen. Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. W imię Twe, niech tak się stanie, amen.
Świetnie, brawa wielkie! Dobrze, i dziewczyny piszczą. Rewelacja. Chłopaki krzyczą. Dobrze, i cały czas tak.
Duchu Święty, wlej w nas radość, byśmy Boga chwalili, byśmy grali I śpiewali, jak król Dawid tańczyli. Byśmy mogli my z nie kroczyć śladami Chrystusa. Lecz mądrość by nas nie zwiodła światową pokusa. Byśmy mogli my z nie kroczyć śladami Chrystusa.
Za dłoni się łapiemy i do przodu! Śpiewamy tańcem! Haczyki teraz robimy! Druga ręka! Ramiona, hop, hop!
Dzięki za twój wielki wobec Ojca szacunek, żeś na krzyżu swoje życie oddał za nas ratunek. Prowadź nas dróżką żelazną, byśmy nie zbłądzili, ale radosnym tańceniem Stwórcę wyweseli. Prowadź nas dróżką żelazną, byśmy nie zbłądzili, ale radosnym tańceniem Stwórcę wyweseli.
Za dłoni i do przodu!
Tańcem chwalmy Go, tańcem chwalmy tańcem chwalmy Go, tańcem
Jeszcze szybciej! Haczyki z inną osobą! I z jeszcze inną osobą! Uwaga, hajduk! Hop, hop! Pozdrawiamy! Za dłonie i do przodu śpiewamy! Właśnie! Super! Jeszcze! Haczyki! Haczyki, haczyki!
Brawo sobie zróbcie! Macie do przejścia jeszcze parę kilometrów dzisiaj na licie, ale z tańcem tanecznym krokiem, moi drodzy, to teraz troszkę spokojniej zrobimy. Damy pismo. I ręce na ramiona.
Otwórzcie drzwi Chrystusowi, On jeden ma słowa życia. Uwierzcie Jego miłości, co wyszła na spotkanie i prowadzi nas.
Śpiewamy.
Jezu, ufam Tobie, Jezu. Jezu, ufam Tobie,
Głośniej, nie słyszę was. A teraz spróbujcie, prawa ręka bierze, lewa daje.
Don't let your fear to hold you back.
Tak się złapcie.
The future lies within your hand. You are the child of peace and hope. Do not fear to make your way to the world. Jesus, I trust in you. Jesus, Jesus, I trust in you. Jesus, Jesus, I trust in you. Jesus, Jesus, I trust in you. Jesus.
I na ramiona.
Podnieście głowy wysoko, zobaczcie cel waszej drogi. Nie bójcie się patrzeć w wieczność, tam czeka na was Ojciec, który jest miłością.
I głośno.
Podnieście głowy. Nie lękajcie On pierwszy nas umiłował.
Jeszcze.
Jesus Christ.
No pięknie. Pięknie to zrobiliście, słuchajcie. Mocno do przodu. Łapiemy się za ręce i uwaga w jedną stronę.
Zapytał Pan o świcie nad jeziorem rybaków, którzy zarzucali sieci.
I raz, dwa, trzy. Kto to śpiewa? Będzie szybko.
Z jakim połowem wracacie do domu? Po pracy na łodzi tej nocy.
Prawa ręka w górę i śpiewamy.
Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham.
Cofnij.
Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz.
Obrót. Klaszczemy. Jeszcze.
Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz.
Haczyki! Dziewczyny piszczą oczywiście.
Miejcie odwagę żyć dla miłości. Miejcie odwagę.
Wasze prawo i wasze lewo. Prawo.
Trzy razy apostoła Piotra. Czy mnie miłujesz bardziej niż inni? Masz owce moje, ja ci je powierzam. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty
Krzyki. I w lewo.
Byłeś młody, chodziłeś dokąd chciałeś.
Zarzucamy sieci. Łapiemy się na dłonie.
Gdy będziesz stary, to inny cię opasze.
Wysoko ręce.
I poprowadzi dokąd ty nie chcesz. I Piotr usłyszał słowo, pójdź za mną.
I wszyscy głośno!
Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham.
Zaproście Jezusa.
Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz.
Zaproście Go do waszych serc.
Żebyście nie musieli daleko biegać. To już jest. Okej. Mamy dwa kółeczka. Mariusz, możemy ruszać. W pełnym słońcu, słuchajcie, to niesamowite, Belgijka. Raz, dwa, trzy, już!
Die verbrandt op zijn memorie, daar als bij het vuur verhit. Was ik nog, met mijn naam was ik nog met geweld op mijn aanbel. Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, met mijn naam was ik nog met geweld op mijn aanbel.
Ale was dużo tańczy, słuchajcie, to jest niesamowite. Jeszcze południe jest, słuchajcie, 13.
I teraz słuchajcie, pomachajcie, pomachajcie.
Uwaga, machamy i poszło!
Widać nas? Super!